U, to chyba bardzo szybka była produkcja. O, bardzo fajne kafelki statków kosmicznych. No cóż, ciekawe, ile ta gra będzie kosztować w sklepach. Ewakuacja to kolejny eurosucharek Vladimira Suchego w portfolio Portal Games. Oczywiście mowa tutaj o polskiej wersji językowej. Na moment nagrywania tego materiału cena polskiej edycji jeszcze nie jest znana, ale ptaszki śpiewają, że każdy, kto czeka na ten tytuł gdzieś w połowie czerwca, bardzo się ucieszy. Ale najpierw sprawdźmy, czy polskie wydanie przejdzie moją kontrolę jakości. Zostaw suba i dzwonek, aby nie przegapić kolejnego filmu, krótkie intro i zaczynamy. No cóż, samo pudełeczko raczej budżetowe. Dosyć cieniutkie, gnie się w dłoniach, ale ilustracja rzeczywiście może nam przedstawiać ewakuację z jakiejś planety wobec nadciągającego zagrożenia. No to otwieramy. Wiejko schodzi bez problemu, tak troszeczkę aż za luźno spasowane. Może najpierw dokopię się do instrukcji, ale jak widzicie insertu tutaj nie uraczymy. No cóż, ciekawe, ile ta gra będzie kosztować w sklepach. Instrukcja to dwadzieścia stron, na końcu opisane symbole, przypomnienie zasad, również duży plus za to, wymagania karty celu wspólnego, wariant solo również w tej grze znajdziecie, różne tryby, jak na przykład dodatkowy tryb wyścigu, dodatkowa kartka z opisanymi technologiami, no ale to takie ajajaj, zaraz będzie całe pogięte, opisane karty celu. No, na razie budżetowo. Tak wydanych arkuszy pomocy to my gracze nie chcemy. Zacznę od drewienek. Bardzo pospolite komponenty, po prostu sześciany w różnych wielkościach i w różnych kolorach. Z drewienek mamy jeszcze dyski, są to znaczniki produkcji. O, i tutaj znacznie lepiej. sto akrylowych znaczników, po dwadzieścia pięć w każdym kolorze. Bardzo fajne, przyjemne. Noty z punktacji. Oczywiście jeżeli nie jesteśmy zaznajomieni z grą, no to nie wiemy, za co tutaj punktować. Także mamy samą ikonografię, bez żadnego tekstu. Zawsze miłe, jeżeli znajdziemy chociaż troszeczkę więcej woreczków foliowych, a tu jest ich całkiem sporo. Przyjrzyjmy się teraz kartom. To są karty akcji, na których mamy ikonografię oraz tekst. Na przykład zyskaj fabrykę energii, przygotuj fabrykę. Graficznie minimalistycznie, ale przynajmniej bardzo czytelnie. To jest również plusem. A same karty? No nie spodziewałem się czegoś innego, bardzo cieniutkie. Także należy na nie uważać. Karty infrastruktury. O, tutaj już graficznie zdecydowanie lepiej. Mamy nawet jakieś ilustracje.
Całkiem spoko, nie ma co narzekać. Karty celu. A sprawdźmy od razu z tą kartą pomocy. Cóż my tutaj mamy za cel? Zdobądź punkty w liczbie równej poziomowi twojej produkcji energii, żywności, stali wraz ze wskazanymi premiami. Okej. Może jeszcze jakąś. Zdobądź punkty za w pełni rozwinięte technologie. I ostatnia, może taka z grzybkiem. Zdobądź punkty za każdą fabrykę stali, żywności, energii, którą zbudowałeś na obszarach Nowego Świata. siedem kart wariantu solo, karta modułu, karty celu wspólnego, karty premii na zakończenie roku. No, rzeczywiście sporo tych ikonek w tej grze. A tutaj mamy karty stadionu. Ścigają się chłopaki. No, takie futurystyczne pojazdy. Ogród na nowej planecie. Tutaj może jakiś easter egg w postaci pokazania najnowszej gry Vladimira Suchego. No dobrze, mamy planszę, ale pierwsze co, nie tyle co rzuca się w oczy, a rzuca się w moje nozdrza, to strasznie mocny zapach farby. U. To chyba bardzo szybka była produkcja. Plansza nie zdążyła po prostu jeszcze wyschnąć, a już była wsadzona do pudła. No tak to widzę. U. Naprawdę ostra jazda. Jest dosyć sporych rozmiarów, jeżeli chodzi o długość. Nawet mogę to określić. Zobaczmy na moim stole. Około osiemdziesiąt pięć centymetrów. Mamy tutaj dwie planety. Stary oraz Nowy Świat. Oczywiście w Starym Świecie zaczniemy naszą rozgrywkę. Jest to kontynent początkowy. Tutaj mamy tor postępu, biegnie przez całą planszę, a w Nowym Świecie mamy las, pustynię, tundrę oraz ocean. Wszystko na tej planszy jest czytelne, nie ma się do czego przyczepić. Grubość taka standardowa. Wiadomo, zawsze może być lepiej, ale... O, jeszcze z drugiej strony mamy ilustrację, zobaczmy. No, takie po prostu przedstawienie światów. Niestety w miejscu, w którym nagrywam, nie mam okna, a przydałoby się przewietrzyć. Kafle, żetony oraz plansze graczy. Żetony fabryki, takie bardzo malutkie kwadraciki w czterech różnych kolorach. Kafelki modułów, takie szare służą do wariantu solo. Żetony obszarów. O, bardzo fajne kafelki statków kosmicznych. No, troszeczkę się uginają, ale ładne ilustracje, mi się podobają.
To może jeszcze jeden. Trochę taki ręczny odkurzacz. I mamy ich więcej. O, plansza gracza. Fajnie, że na każdej jest inna postać. Są one dwustronne. Kafelki technologii. Możecie jeszcze pograć taką postacią. Oraz w sumie wyglądającą bardzo podobnie, ale tym razem stojącą przy jakiejś konsolecie. Taki futurystyczny D J. I jeszcze cztery statki kosmiczne, więcej żetonów technologii oraz więcej żetonów obszarów. No cóż, pudełko puste, jak już wspomniałem wcześniej, brak insertu i takie dosyć z cienkiego kartonu, bardziej wersja ekonomiczna. No cóż, w tych odcinkach oceniamy jakość wykonania. Nie jest ona jakaś górnolotna. Oczywiście znając tego autora, sama gra na sto procent się wybroni, ale to dopiero zobaczycie na naszych rozgrywkach, jak tam ocenimy grę. Ale na razie za jakość wykonania nie mogę dać więcej jak sześć i pół na dziesięć.